B. Świętość z nim związana. Pisarze duchowni twierdzą, iż życie zakonne przewyższa wszystkie inne, ponieważ usuwa ono przeszkody stojące na drodze do doskonałości i poświęca człowieka Bogu w sposób najdoskonalszy. Świat pełen zabaw i rozrywek jest śmiertelnym wrogiem pobożności i nawet najbardziej zahartowane jednostki z trudnością opierają się dominującemu prądowi obojętności wobec zagadnień ducha i pozostają niewzruszone na tyle bezmyślnych objawów zła, które ich otaczają. Wiele świętych dusz spragnionych jest modlitwy i skupienia. Spostrzegają one jednak, iż obowiązki rodzinne i społeczne, niekończące się i nieuchronne kontakty towarzyskiej rozrywki zajmują zbyt wiele drogocennego i ograniczonego czasu, jaki poświęcić mogą Bogu. W życiu zakonnym natomiast troska o duszę jest pierwszym i najważniejszym obowiązkiem, a rozwój jej i doskonalenie wielkim interesem życiowym. Dzięki rozumnemu rozłożeniu czasu osoba duchowna, mimo wielu innych zajęć, poświęcić może bez trudu 4 lub 5 godzin dziennie na rozmyślanie, modlitwę, odwiedzenie Przenajświętszego Sakramentu i odmawianie brewiarza. Reguły zakonu oraz głos posłuszeństwa oznajmiają jej wolę Boga, której nigdy nie byłaby pewną, żyjąc życiem świeckim. Chroni ją one przed rozlicznymi niebezpiecznymi pokusami, ograniczając znacznie prawdopodobieństwo popełnienia grzechu. Towarzystwo tylu wybranych dusz, ich dobry przykład i święty żywot są dla niej podnietą do szlachetniejszych jeszcze uczynków. Wolna od wszelkich trosk życiowych, poświęcić może całe swe serce służbie i miłości Boga, prowadząc życie będące szczerym, chociaż może skromnym naśladownictwem jej Pana i Mistrza, Jezusa Chrystusa. O Panie, woła błogosławiony Dawid, jeden dzień w Twoim domu wart jest 1000 w przybytkach grzeszników. Uważam za rzecz niewątpliwą, mówi święty Alfons, iż największa liczba wakujących tronów po upadłych serafinach zajęta będzie przez dusze uświęcone w stanie duchownym. Pośród 60 osób kanonizowanych w ciągu ubiegłego stulecia, 5 jedynie nie należało do zakonów.